Angielski termin Big in Japan odnosi się do osób, które są bardziej popularne poza granicami kraju niż w swojej ojczyźnie. Na pewno jednak nie możemy tego powiedzieć o Yukim Tsunodzie, aktualnie jedynym kierowcy Formuły jeden rodem z Japonii. Przy okazji wizyty w Polsce kierowca opowiedział nam o tym, jak w ogóle do Formuły jeden trafił i jak mu się w niej powodzi.
Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
When did you think that you can become a race driver?
Kiedy zdałeś sobie sprawę, że możesz zostać kierowcą wyścigowym?
Good question. Um, probably, probably like first, first, first of all, I did never thought about it like, uh, okay, like maybe I can be racing driver, whatever.
Początkowo nie myślałem o tym w ten sposób. Zawsze po prostu walczyłem o fotel w zespole w Formule cztery, Formule trzy, Formule dwa.
I was like always fighting for single seater categories like Formula four, Formula three, Formula two.
W tych kategoriach liczy się to, żeby pokazać swój potencjał i umiejętności, dzięki czemu można wskoczyć wyżej.
And those categories are more like, you know, to be the, to show the performance to, to order to step, uh, ahead of categories. So like, you know, those moments, it's still not like a racing driver, it's more like just, um, the, the time that, um, you progress, you, you progress every time you improve yourself.
Nie czujesz się wtedy jak pełnoprawny kierowca wyścigowy. Robisz progres, dbasz o postępy. To trochę jak niekończąca się sesja treningowa. Pewnie trochę upraszczam, ale tak to wygląda.
Um, yeah, I think, uh, more like tests, test like sessions. Is that, I don't know, I, I'm summarizing well, but I think in that sense, for like Formula two second half of the season, when I was, uh, when I was in like P three, I guess, in, in standings, driver standings, you know, I felt slightly started to be like maybe I can be Formula One driver if I able to success, keep successing in a, in this season in Formula two.
Po raz pierwszy o tym, że mógłbym się ścigać w Formule jeden, pomyślałem w drugiej połowie sezonu Formuły dwa, kiedy byłem na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej kierowców. W tamtym momencie stwierdziłem, że jeśli dalej będę tak jeździł, będzie to moja szansa, ale wciąż w pełni skupiałem się na tym, żeby przede wszystkim pokazać, co potrafię.
So that was the probably moment I start, finally started to realize that, okay, there's a bit of chance. Um, but other than that, I was just all, only focused to what I was doing then, uh, to give my full effort to show my performance.
And the first time when you think about racing, when you think that, oh, that's a good idea for life?
A kiedy pierwszy raz pomyślałeś, że wyścigi to dobry sposób na życie?
I mean, I think, uh, racing is not really good, good idea for life.
To chyba nie jest zbyt dobry pomysł na życie.
You know, it more it takes a lot of, uh, money, um, expenses, uh, more risk for injured.
Wiąże się z tym wiele wydatków. Jesteś zdecydowanie bardziej narażony na kontuzje i urazy.
So you know, like, uh, I guess it's, it's not like, um, I don't know. But I got fortunate, obviously. Um, and I think my dad also loves the motorsports.
Miałem jednak szczęście. Mój tata kochał motosport. Do czternastego roku życia jeździłem go-kartami w Japonii.
Uh, wasn't easy, but you know, like I was in racing in karting, um, in Japan until fourteen years old, and you know, fortunately there was a junior program called Honda, um, to able to support me, uh, and financially and everything, um, to, to drive in those single seaters categories.
Później finansowo pomógł mi juniorski program Hondy, dzięki któremu mogłem się ścigać w niższych kategoriach Formuły jeden.
So, uh, yeah, that was uh, you know, the time that I able to, you know, decide like okay, I, maybe I wanna be racing.
W tamtym okresie mogłem już zdecydować, że chciałbym spróbować zostać profesjonalnym kierowcą. Jako dziecko lubiłem jednak wiele różnych sportów.
But actually, I, I, I was a kid, like I really like to do a lot of sports.
So not just racing. So it was hard to. I
So why did you choose
Dlaczego więc
didn't even.
racing instead
postawiłeś na motosport?
I never, I never choose, to be honest.
of other?
Po prawdzie to nie do końca był wybór.
Like naturally come came to, or yeah, naturally like when, when I was realized, when I realized I was just driving, racing.
Tak to się po prostu ułożyło. Zanim zdałem sobie z tego sprawę, w zasadzie co tydzień jeździłem na wyścigi. Więc to nie było tak, że w jakimś momencie stwierdziłem, okej, wybieram ściganie.
You know, I was race, doing racing almost, uh, you know, almost every week. So that was the, that was not like, uh, coming from myself that I, or any moment that I decide, oh, I'll do racing.
Your dad inspired you to
Tata zaszczepił w tobie pasję do ścigania?
Uh, yeah, a little bit, I would say.
Trochę tak.
Um, but also like first time when we, when I went to go-karting track, you know, when I was four years old, um, just randomly.
Pierwszy raz poszedłem na karting, gdy miałem cztery lata. Trochę z przypadku. Mój tata brał wtedy udział w czymś na wzór motorsportu.
Again, my dad was doing a little bit of motorsports, but called Gymkhana, but it's not like a, you know, racing each other or whatever.
Tyle, że bez ścigania się ze sobą na torze. Wyglądało to tak, że kierowcy walczyli w pojedynkę o najlepszy czas okrążenia.
It's more like, um, just competing a lap time, um, to others and you know, who, see who is the fastest.
Potem na tej podstawie powstawała klasyfikacja. Miałem więc jakiś wstępny pogląd na to, z czym to się je.
But yeah, just like, so he had kind of an idea about what is motorsports, um, but just we went randomly in the karting place and just did a karting.
Ale to wtedy, podczas wypadu na karting, motorsport po prostu mi się spodobał. Niestety nic już z tego nie pamiętam, byłem zbyt młody.
Apparently, because I'm four years old, I, I don't remember any at all.
Ale tata opowiadał mi, że od tamtej pory wyścigi stopniowo mnie pochłaniały.
But, uh, my dad said I want, I want, I want to do motorsports or karting. Um, so we s-, s-, gr-, slowly started a bit of, uh, uh, karting casually.
Okay. It's uh, quite more difficult to become a F one driver in Japan than in other parts of the world, especially Europe.
Trudniej jest zostać kierowcą wyścigowym w Japonii niż w Europie?
Yeah, definitely. I think, uh, most dif-, most difficult part is, uh, for sure language.
Zdecydowanie. Największym wyzwaniem jest bariera językowa.
You know, like obviously to order to speak language in lifestyle, obviously that's a bit of a challenge.
Musisz nauczyć się płynnie komunikować w obcym języku.
Um, also moving, moving to Europe, you have to move to Europe, um, and I mean, you'll be away from parents.
Kolejna sprawa to przeprowadzka do Europy. Z dala od rodziny. Masz szczęście, jeśli chociaż jeden z rodziców może pojechać z tobą. Ja wyjechałem całkiem sam.
Uh, I mean, if you be pa-, parents, that'll be lucky.
Problemy językowe najbardziej widać w rozmowach z inżynierami.
But I was, I was just came here with just myself, and you know, the language will also affect your feedback to engineers.
Feedback odnośnie bolidu i jego parametrów jest bardzo ważny. W Japonii nigdy nie miałem problemu z tym, co chcę przekazać, żeby poprawić ustawienia.
You know, when you're in Japan, you never struggle to give the feedback about the car to make the be-, better setup to yourself.
W Europie często chodzi o drobne sprawy, detale, więc w takim przypadku bariera językowa wpływa nawet na osiągane wyniki.
But you know, those kind of small details, you know, those kind of feeling things, you know, the language barrier, ra-, language things will for sure affect your performance a little bit. So that was the main thing. And also, I think most of European drivers drove the, the track in the past.
Wreszcie dla europejskich kierowców wszystkie tory, na których się ścigamy, są dobrze znane.
So like Formula three series, you know, most of the track for them are is like a normal track, right?
Jeżdżą na nich od lat. Gdy trafiłem do Formuły trzy, wszystko było dla mnie nowe.
But when I drove Formula three in twenty nineteen, most of the tracks was first time, and you have only one free practice session to get used to it and straight into qualifying.
Na poznanie toru od zera miałem ograniczoną liczbę sesji treningowych, po których przychodziły kwalifikacje.
Do you think that in Japan there are uh, as much, as many talents as in Europe?
W Japonii jest tyle samo talentów w motorsporcie, ile w Europie?
Yeah, for sure. I think that especially when we see the categories called Super Formula, a couple of actually Formula two drivers, uh, went there previously, like Liam, uh, Stoffel Vandoorne, uh, Pierre Gasly.
Tak, tak myślę. Spójrzmy na serię zwaną Superformułą. W przeszłości jeździli tam kierowcy taki jak Liam Lawson, Stoffel Vandoorne, Pierre Gasly. Duże talenty. Nie jest łatwo sięgnąć tam po mistrzostwo. Trzeba się mocno napracować.
You know, those, uh, the, those talents are went there, you know, and they're
Żaden z nich nie wygrał tytułu w Superformule. Pierre miał pecha. Był blisko.
Zabrakło mu pół punktu.
Still, you know, fight very hard to, you know, be, be a champion, uh, in Formula.
Ale to tylko pokazuje, jak wymagające to wyścigi.
Um, and none of them, I guess, I still feel won a championship, I guess, if I remember correctly. But others are able, I know, just missed by a little bit. I guess, I guess especially Pierre, he had a bit of unfortunate last race, but uh, you know, they very really uh, had to race hard. So I think for sure, the Japan, there are a lot of uh, nice talents as well.
Okay. You became a part of Red Bull program for uh, Yukis, for talented uh, race dri racing drivers. Uh, do that talents, uh, the members of that program are consider themselves as the best rookies in the world?
Zostałeś wcielony do programu talentów Red Bull. Kierowcy, którzy się do niego dostaną, uważają samych siebie za najlepszych na świecie?
To be honest, like initially, like when I joined there, like or when I was, you know, when I was looking the Red Bull Juniors, initially, even before I became Red Bull Juniors, that was considered that, I mean, not like best, but like uh, definitely one of the best, you know, that uh, one of the best rookie in this, at least those categories and in the, in the, in the road.
Szczerze mówiąc, kiedy tam dołączyłem, albo nawet wcześniej, gdy patrzyłem na juniorów Red Bulla, uważałem, że to grupa najlepszych kierowców na świecie w danych kategoriach wyścigowych. Więc coś w tym jest. Kiedy zostałem juniorem Red Bulla, zacząłem odczuwać zdecydowanie większą presję niż wcześniej. Jednocześnie czujesz się wtedy dobrze.
So yeah, like, you know, obviously when I became Red Bull Juniors, I, I felt definitely more pressure than usual in every races, and at the same time you feel good, obviously, because uh, it's nice logo, it's, it's cool suits, you know, and the full livery covered by Red Bull, Red Bull, so um, it's nice, uh, but more responsible, more pressure, especially from famous Doctor Helmut, Helmut Marko.
Masz fajne logo, piękne kombinezony, cały sprzęt w ich barwach. Wiesz jednak, że od teraz spoczywa na tobie większa odpowiedzialność, że oczekiwania rosną, zwłaszcza ze strony słynnego doktora Helmuta Marko.
So uh, yeah, um, but at the same time, it's actually probably good training to kind of get used to or kind of, you know, train, um, from young age, um, to one day if you became Formula One driver, you don't struggle as much as, uh, the probably other drivers, because, uh, you know, Formula One pressure, you know, like you can't imagine how much when you drive, if you're driving, uh, junior categories.
Jest to jednak świetna szkoła dla kierowców, którzy już w młodym wieku mogą nauczyć się radzenia sobie z presją na najwyższym poziomie, o której nie możesz mieć pojęcia, gdy po prostu jeździsz w kategoriach juniorskich.
But it was for sure Mister Helmut uh, who said that you need to silence yourself a bit. You need to be more patient because
Doktor Helmut Marko powiedział, że musisz się trochę wyciszyć,
Yep.
uh, it, uh, mm, the frustration worsens the results uh, on the track.
bo frustracja wpływa na posadę na torze.
Yeah, but to be honest, I didn't feel like that way.
Nie odczuwałem tego w ten sposób.
That's why, um, like especially first part, I was not really taking care serious to improve myself.
Nie miałem poczucia, że wpływa to na moje wyniki. Starałem się poprawiać, ale z drugiej strony taki jest mój styl.
Obviously, I take it, I take it as a consideration, and obviously, step by step, I try to improve.
Byłem taki od zawsze i przywykłem do tego.
But at the same time, it was my style and it was my the things I was doing since a very young age. So I got used to it, and I was thinking like more I actually able to digest in a helmet, or obviously radio is a bit unnecessary, I agree.
Myślałem o tym, jak to w sobie przetrawić, ale kiedy mogłem coś wykrzyczeć do radia, czułem, że złość ze mnie ulatuje i mogę się skupić, chociaż na zewnątrz wyglądało to tak, jakbym był wściekły.
But in the radio was, uh, actually for me was better because I can digest those frustration and I just can focus.
Teraz wygląda to inaczej. Ciężko pracowałem nad sposobem komunikacji, kontrolą emocji, a moje wyniki są bardzo równe.
But now it's, uh, actually being oppositely, I'm very working hard on those, uh, radio communications and, uh, uh, emotional Um, and actually the results are very consistent so far, es-, especially this season is quite best.
Więc może ta teza była prawdziwa, skoro faktycznie wygląda to lepiej niż przedtem. Zmieniłem podejście i przekonałem się do tego.
So even I'm not, I don't recognize myself that, uh, you know, those things are affecting my performance. Is actually when you see the result, it's uh, maybe, uh, it's, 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 it's there. So yeah, I'm, it started to change my mind, and, uh, I'm actually I'm very focused to improve myself those parts especially.
So what's helped you to, uh, con to control the emotions better?
W czym pomaga ci kontrolowanie emocji?
Uh, well, for sure, like performance, the consistency throughout the week, like from when you started, start to build up from F P one to race, there are four, four sessions until race, and you know, you wanna be consistent as much as possible to the, to especially engineers to in order to give the feedback.
Staram się być konsekwentny. Wyścig poprzedzają cztery sesje. To trzy treningi i kwalifikacje. W tym czasie istotne jest przekazanie inżynierom jak największej liczby informacji, żeby jak najlepiej dostosować bolid i osiągnąć maksymalną szybkość.
You know, like you don't wanna just, uh, you know, very important is for engineers to drivers to tell the feedback about the car, how they feel, how they feel in the car, um, to im-, to go faster in the next session or to, to adapt quickly.
Gdy krzyczysz i klniesz, zdejmują słuchawki, więc feedback do nich nie dociera.
But you know, you don't wanna hear the drivers shouting around in the, you know, engineer in the radio, and you know, how to take off the headset to, you know, order not to hurt the ears, whatever, right? Um,
I want to ask you about your idols. You started your career, uh, by overtaking uh, Fernando Alonso in the first year, and he was one of your, uh, one of your idols, so it's a quite nice start of career.
W swoim debiucie wyprzedziłeś Fernando Alonso, jednego ze swoich idoli. Niezły start kariery.
yeah, I mean, uh, probably, probably more towards my dad rather than myself.
Trochę bardziej idola mojego taty niż mojego, ale to faktycznie był dla mnie wyjątkowy moment.
But, um, but yeah, I mean, I, it's a special moment for sure. Like especially when you're driving with uh, especially first year with Kimi, uh, Lewis, you know, Fernando, those legends.
Jak zresztą cały pierwszy sezon. Możliwość ścigania się z Fernando, Kimi Raikkonenem czy Lewisem Hamiltonem to coś świetnego.
Um, yeah, I mean, in the end, when I was driving, when I was, you know, racing against them, I didn't feel anything because in, in the end, they are one of the one of the engines, right?
Kiedy jesteś z nimi na torze, odbierasz ich po prostu jako rywali, których musisz wyprzedzić. Ale kiedy zdejmujesz kask i analizujesz wyścig, czujesz się jak w bajce, jakby to nie działo się naprawdę.
That you have to beat. So, you know, it's same as for me, it was usual, but obviously when once you take off your take off your helmet and look up, look back the race, it's a bit, you know, it's a things that's probably you don't feel real much. You don't feel real. Uh, definitely he's a nice guy. I mean, after racing, he we, we chat we chat uh, sometimes, and yeah, definitely we even swap the helmets um,
Fernando to świetny gość. Czasami ucinamy sobie pogawędki po wyścigach. Wymieniliśmy się nawet kaskami po Grand Prix Belgii.
after that or before. I think after that. So it was Spa, if I remember correctly. So yeah, I mean, we don't have anything. He's definitely a nice guy.
The swapping helmets, it's something like in football, swapping jersey.
Wymiana kasków to coś na wzór wymiany koszulek?
Yeah.
You've got uh, every helmet from your uh, career in your, in, in your room.
Masz w domu kaski wszystkich pozostałych kierowców?
Um, I don't usually swap with my, with uh, I don't really ask much, but um, I have Pierre and uh, uh, Fernando.
Zwykle o to nie pytam. Mam kaski Pierre'a Gasly'ego i Fernando Alonso. Pierre wiele mi przekazał, zwłaszcza w pierwszych latach, gdy byliśmy kolegami z zespołu.
I think uh, it's, it's nice, you know, especially Pierre is uh, also the friend.
Mamy świetne relacje, także poza wyścigami. Fernando to jeden z ulubionych kierowców całej mojej rodziny, więc obydwa kaski traktuję w wyjątkowy sposób.
Um, yeah, the person who, who um, taught me a lot of things in first two years when, I, when we were teammates, and you know, we had a, such a nice We have such a nice re-, relationship, um, in and outside track, um, and, uh, you know, and, uh, Fernando, like, like you said, summarized that, uh, you know, one of the driver that my our favorite driver as a family. So yeah, it's, it's uh, both helmets definitely it's a it's special helmet.
Uh, have you got any memories uh, about Robert Kubica?
Masz jakieś wspomnienia dotyczące Roberta Kubicy?
Do you consider him as one of the best drivers or something like that?
Był jednym z kierowców, którego podziwiałeś?
Ah, to be honest, uh, I didn't watch also.
Nieszczególnie skupiam się na Formule jeden od strony historycznej.
I didn't watch much historical side of Formula One. Like,
Nie pamiętam zbyt wiele.
I think probably the Formula One, well, I think the social, I think one point, uh, two years ago, they asked the, every drivers, um, the questions about the historical drivers.
Jakiś czas temu ludzie od mediów społecznościowych Formuły jeden zadali wszystkim kierowcom pytania o wyścigi z przeszłości i chyba poszło mi najgorzej.
Probably I, I was the worst who able to answer it. Um, I able to answer probably Nico Rosberg, uh, Sebastian Vettel, probably that was maximum.
Mój maks to cofnięcie się do czasów Nico Rosberga czy Sebastiana Vettela.
So he was, uh, he, uh, but I, I mean, he's definitely known as a very, very fast driver, you know, like, and he was driving even like, um, until just before I became Formula One driver.
Wiem jednak, że Robert ma opinię bardzo, bardzo szybkiego kierowcy, zwłaszcza z czasów sprzed wypadku. To niesamowite, że gdy wrócił, prowadził bolid w zasadzie jedną ręką. Chciałbym kiedyś osiągnąć tyle, ile on.
So, yeah, I mean, he's an incredible driver, and he was driving with just one hand, I guess. Um, and obviously, when he, when he had a, before he, when he had a big crash, I mean, he was very, very, very fast. So, I mean, amount of success he done is the things that obviously I want to achieve one point. Um, and yeah, it's, uh, it's very congrats to him, yeah.
What do you think about uh, historical drivers from Japan? Which one was the best?
A co z japońskimi kierowcami?
Do you know, know everyone?
Którego z nich uważasz za najlepszego?
Do you know the history of that?
Um, I mean, I won't, I never, I don't wanna say like who's the best, because I guess you know, every driver create the path to the next driver.
Nie chciałbym wybierać najlepszego, bo uważam, że każdy kolejny torował drogę następnemu. Pierwszy japoński kierowca pracował na fotel dla drugiego, budował wspólną markę i dawał młodym talentom pewność siebie.
You know, like first driver, Japanese driver, Formula One Japanese driver, create the second, create the path for second driver. You know, like, uh, so I think those kind of builds, um, gave as a Japanese driver as a confidence, uh, for the next generation's driver. So for me, without, I guess, uh, Kamui, Kobayashi, Takuma Sato, I think, um, as a Japanese Formula, a Japanese driver brand, it wouldn't be like this high, and, uh, you know, maybe I wouldn't be here, I don't know, but, um,
Gdyby nie Takuma Sato czy Kamui Kobayashi, kierowcy z Japonii nie byliby tak cenieni. Może nawet nie dostałbym szansy w Formule jeden.
Do you consider yourself as a star in Japan?
Uważasz, że w Japonii jesteś gwiazdą?
mm, wow, um, I never thought about it, to be honest.
Wow, nigdy się nad tym nie zastanawiałem.
Um,
You've got a whole T V show about you, about your path.
Nakręcili nawet serial o tobie.
I think D A Z N made a T V show about you, yeah.
yeah, yeah, um, I hope so. You know, I, I hope I can be a big, uh, even more, uh, in future.
Mam nadzieję, że będę znany, nawet bardziej niż obecnie. To zresztą z roku na rok się poprawia.
And I think, uh, yeah, I mean, for sure, I got, I started to get more recognized, uh, more year by year, and it, it's just a good thing.
Ale czy jestem gwiazdą? Powiedziałbym, że jeszcze nie.
Um, Star? Not yet, I'll say.
Okay. Uh, is it your best season? Would it be your best season, uh, at the end of the season when you look past about what you did this year?
Uważasz, że na koniec sezonu spojrzysz na ten rok i stwierdzisz, że był najlepszy w twojej karierze?
Uh, can you consider it as the, as the best?
Yeah, best season so far.
Do tej pory tak to wygląda, choć jeszcze wiele dobrego przed nami.
Um, for sure, more will come, but, uh, I think, um,
Na pewno pomaga w tym lepszy bolid, bo w poprzednich sezonach mieliśmy problemy jako zespół.
I mean, for sure, also the performance helps a lot because I would say last two years we struggle also as a car performance.
Więc nawet jeżdżąc dobrze i czując się dobrze, nie zdobywałem punktów, a gdy ich brakuje, kiedy nie kończysz w czołowej dziesiątce, ciężej być pozytywnie ocenianym.
So even I having, even I felt good with the race or quality I, I drove at the point, you know, if the car performance wasn't that good, you know, you, you miss the points, and if you're not top ten, it's h-, hard to recognize, right? So the results showing everything, you know, like we were able to score almost every races in first seven races, um, you know, almost match or already actually overtook the points I scored last two years, uh, in the first seven races.
Wyniki mówią wszystko. Jesteśmy w stanie punktować w zasadzie w każdym wyścigu. Na tym etapie sezonu przebiłem już liczbę punktów z poprzednich lat. Bez dobrego bolidu nie byłoby to możliwe.
So yeah, I mean, without the car performance what we had now, uh, I wouldn't be able to achieve. So, uh, definitely.
Za sportowe emocje przy programie dziękuję jego sponsor. Orlen.